Hej, to Michał. Witam ponownie na kanale MKH0. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonam krzaki. Wiem, już pokazywałem, jak wykonuję krzaczki, ale dzisiaj pokażę inną metodę. A mianowicie wykorzystam do tego chwasty. Chwasty suche, które zerwałem 2-3 lata temu i przyszła na nie pora. Wykorzystam je odłamując kawałki tutaj, o, takie malutkie. I już one tworzą jakieś, mają pokrój jakiegoś krzaczka, ewentualnie małego drzewka, tak? Tutaj też widać doskonale, jak na niebieskim tle może. O, jak to się ładnie prezentuje. Pokryję oczywiście je siatką z posypką z gąbki. Tak, a będę je osadzał w miejscu, w którym wcześniej już widzieliście na poprzednim odcinku. To jest odcinek związany z jak tworzyłem rzekę. Także jeżeli jeszcze nie widziałeś, to zapraszam do obejrzenia. A drugą rzeczą, którą będę robił, jest coś takiego. Wykorzystam stary pędzel, włosie ze starego pędzla, bo ma więcej lat niż ja, ten pędzel. Po prostu będę odcinał kawałki włosia i bezpośrednio wklejał je przy rzece, tak? Czy też w rzekę. To raz, a dwa, takie same kawałki włosia będę z jednej strony namaczał w wikolu i zanurzał ten włoś z wikolem w posypce. Ja jako posypkę użyłem już spalonej kawy, która będzie mi robiła jako bazie przy wodzie, czyli brązowe, tak? To jest kawa jest brązowa, to będzie fajnie wyglądało, że to są jakby bazie. Zapraszam do oglądania. Ok, to robimy drzewka. Mamy już tutaj, połamałem troszkę takich małych gałązek. I teraz co robię? Biorę siatkę. Biorę siatkę. Tu mam heki, flor. Wyjmę z worka, żebyście widzieli dokładnie. No to jest tego typu siatka. Taki flor. I teraz odłamuję, urywam. Nie odłamuję, tylko urywam sobie siatkę. Rozciągam.
I obkładam tutaj na tym krzaczku. O, tak jakoś. Dobra, i biorę kolejną. Kolejny raz urywam siateczkę, rozciągam i znowu układam. I tak za każdym razem na każdym krzaku.
Dobrze. Na razie to starczy. Na podstawie tych trzech. Już troszkę odłamię jeszcze. Jeszcze troszkę. Tutaj też. No. Mamy trzy krzaczki. I teraz możemy jeszcze wziąć, posypać innym kolorem. Posypać innym kolorem. Tutaj mamy jaśniejszy kolor posypki. Czyli bierzemy, posypujemy w ten sposób i już mamy fajniejszy efekt. Teraz co wystarczy zrobić? Wystarczy lakierem do włosów popsikać, żeby to się wszystko ładnie zlepiło i się trzymało. Idziemy sadzić na makietę.
Dobrze, mamy już tutaj robione te krzaczki. Teraz co musimy zrobić? Wybrać sobie miejsce, w którym chcemy to posadzić. Także biorę, namaczam tutaj końcówkę łodygi. Myślę, że tutaj będzie dobrze. Robię otwór i wkładam krzak w ten otwór do samego końca. I już mamy fajnie. Kolejny krzaczek wezmę, który zrobiłem. No tutaj mam jeszcze te dwa, tak, które wykonałem. Wcześniej miałem tutaj jeden i drugi, no trochę większy zrobiony. I tak samo namaczam. I może w tym miejscu będzie fajnie. Wciskam do samego końca. O! I ostatni. Może nawet. Zahaczyłem niechcący. A nie szkodzi, wyschnie. Może nawet tutaj gdzieś w tym miejscu.
No właśnie, takie miejsce trzeba wybrać odpowiednie, to nie jest proste. Czy tutaj też niżej? Chyba tak, tutaj zagęścimy ładnie. Że to niby będzie tutaj bardziej na tym, o, na tym skosie tego. O, pięknie. Tak. I jeszcze możemy wykorzystać właśnie, tutaj zrobiłem już. Nie wiem, czy to widać, chyba widać. Suche gałęzie. Tutaj i tutaj dałem suche gałęzie. Wykorzystałem do tego też taką gałązkę suchą, czyli odłamuję tutaj, odłamuję kawałek tej gałązki, odłamuję kawałek gałązki i tak samo robię. Trochę kleju dam, żeby tam się gdzieś skleiło. I możemy jeszcze dać tutaj jedną suchą gałąź w środek tu, że niby to uschło. O, właśnie tak. Może jeszcze jedną dorzucimy do tego w tym samym miejscu. Chyba będzie dobre co to. O tak. Może jeszcze się uda tutaj włożyć jeszcze jedną gałąź w tą dziurkę. Pocisnę. Mogę sobie pęsetą. O. No, jeszcze troszkę. O, tak. Przepraszam, że zasłaniam, ale akurat tu ja mam niewygodną pozycję. To mi się złamało, ale nie szkodzi. Nie szkodzi. O, coś takiego. Dobra. Co możemy jeszcze wykorzystać? Kawałki tej części. Tutaj już mam kawałeczki połamane. Wystarczy teraz tylko dać trochę kleju Tutaj. I gdzieś położymy to. I położymy to tutaj przy tej złamanej, przy tej suchej gałęzi. Te stukania, co słyszycie, to jest pies. Chodzi mi teraz tutaj, żona mi go zamknęła u mnie. Poszła spać i nie mam jak mu teraz otworzyć. Może jeszcze jedną gałązkę damy. Gdzieś tutaj wciśniemy. Nie wiem, czy to widzicie, ale chyba tak. O, dobra. Już Wam pokazuję, jak to się prezentuje z bliska. Tutaj oczywiście jest. Tutaj mamy tą zieleń, krzaczki suche z listowiem, a tutaj mamy także posadzone wzdłuż brzegu te trawy z włosia, z pędzla. Tak to się prezentuje. To są te trawki z baziami, z włosia, z pędzla. A tutaj właśnie te krzewy. I suche patyki, które fajnie też się prezentują. I to było na tyle. Zapraszam do oglądania poprzednich odcinków na moim kanale i do zobaczenia następnym razem. Hej!